Hej kochani, zapraszam Was na weekly vloga. To będzie tydzień z mojego życia. To już jest drugi tydzień studiów, także mam już trochę taką rutynę ogarniętą, ale wiadomo, jest czas na spontan, także po prostu pokażę Wam, co się dzieje w moim życiu. Trochę też o studiach opowiem, ale ogólnie dzisiaj mamy wtorek. Wczoraj nie nagrywałam za dużo, a dzisiaj jest wtorek i mam na 15, więc się bardzo, bardzo cieszę. Umówiłam się z dziewczynami, bo idziemy testować zestaw Bambi. No tak, dotknął nas ten hype i po prostu musimy go przetestować, ale wcześniej idziemy do BUW, bo trochę tak porobić notatki i poogarniać trochę studia. Ja mam dużo rzeczy z włoskiego na przyszły tydzień, w sensie nie zadań, bardziej tak dla siebie, bo bardzo mnie to interesuje i chciałabym się tego pouczyć, więc po prostu sobie robię notatki i wiecie, żeby to być na bieżąco z materiałem po prostu. Więc mój plan na teraz to właśnie włoski i spotkanie z dziewczynami. Później mam jeden wykład i WF. Wieczorem idę spotkać się z moim kolegą, on jest w ogóle jeszcze z ekipy z liceum, ale właśnie jest w Warszawie, no to idealnie, żeby się spotkać. Więc taki jest plan na dzisiaj, więc teraz się szykuję do wyjścia i odezwę się później. Hej kochani, dzisiaj mamy wtorek i miałam tylko jedne zajęcie na 11:30, także <laughs> tak na spokojnie. I miałam słuchanie i konwersację z włoskiego. I tam ogólnie całą <laughs> lekcję robiliśmy akcenty, jak się czyta poszczególne słówka. Ogólnie wszystko było o akcentach. Więc takie, no wiecie, język od podstaw, także takie na razie początki, początki. Ale później spotkałam się jeszcze z moją przyjaciółką z liceum. Bardzo dawno się nie widziałyśmy, także mega miałyśmy fajny czas. Poszliśmy sobie coś zjeść do elektrowni, a później pojechałyśmy do mnie, tak sobie, wiecie, pochillować, pogadać i nadrobić zaległości <laughs> z ploteczkami. A teraz mam w planach robić czeski, bo dzisiaj jest środa i mam lektorat z czeskiego zdalny, <laughs> więc w każdą środę dostaję dużo materiału i dużo testów. Także dzisiaj chciałabym to sobie zrobić, bo mam akurat teraz czas, to sobie porobię to, porobię sobie notatki z włoskiego i żeby mieć już wolny weekend, bo jadę do przyjaciółki na cały weekend do Krakowa, także się już nie mogę doczekać i chcę mieć, wiecie, taką wolną głowę.
Hej kochani, dzisiaj mamy piątek i wczoraj się do Was w ogóle nie odzywałam, ale jakoś ten dzień mi mega zleciał szybko, bo byłam długo na uczelni, później tam jeszcze posiedziałam chwilę, żeby nadrobić wszystkie notatki, żeby mieć już, wiecie, spokojny weekend. Więc w sumie tylko jak wróciłam, to coś zjadłam, dalej się pouczyłam i oglądałam serial, także w sumie taki później już był chillowy wieczór. Dzisiaj o 14 mam pociąg, a około 18 będę w Krakowie i akurat moja przyjaciółka pracuje do tam 20, a ja mam do 20 wykład, także akurat idealnie obie skończymy i mamy już wtedy wolny wieczór, to sobie pewnie gdzieś pójdziemy na miasto, pochodzić po Krakowie, to wam też wszystko ponagrywam. Więc tak, więc na maksa się cieszę i zapraszam na relację z Krakowa. Hej kochani, już jesteśmy w Krakowie z Oliwką <laughs> i wpadłyśmy wczoraj na genialny pomysł.
Hello! Będziemy robić kolczyki.
Tak. Więc tutaj już mamy nasze MB piercing i teraz tam zmierzamy. I Oliwka, ty robisz jaki piercing?
Ja robię drugą dziurkę w uchu, bo jeszcze nie mam żadnych innych niż te klasyczne.
Tak, a ja sobie zrobię tutaj chyba tragusa, ale zaraz zobaczymy po konsultacji, także do zobaczenia za chwilę. Hej kochani, właśnie jesteśmy już po... Oliwka, pokaż swój kolczyk. O, proszę bardzo, ja mam tutaj tragusa, Jezu, jesteśmy takie szczęśliwe.
<laughs> Bardzo.
I w ogóle właśnie teraz mówiłyśmy, że nie wiedzieliśmy, czy to się uda, bo napisałyśmy im o jakiejś chyba, no, drugiej w nocy, jak zasypiałyśmy.
No, późno bardzo.
Tak, bo tak szukałyśmy jeszcze wieczorem studio, jakiegoś dobrego studio w Krakowie. No i się udało, więc tak, i nie mieli terminów najpierw, tak, właśnie sukces, ale nie mieli terminów, a później nam napisali dzisiaj o 13?
Tak, więc sukces.
Nie, dzisiaj rano.
Nie, rano o 11, a o 13 my tu byłyśmy.
Tak, więc mega spontan, ale mega zadowolony.
Tak, że się udało.